Laudem Dei omnipotenti nobis ad Sancta Mater Ecclesia in missa quatuor temporum septembri Sancta Evangelia Domini Dei nostri Iesu Christi secundum Sanctum Lucam legitur eam und verba Dei ego conversa stantes. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Sekwencja Sancti Evangelii Domini Dei nostri Iesu Christi secundum Sanctum Lucam.
Gloria tibi, Domine.
Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w Trójcy Świętej, jedyny i niepojęty. Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w potędze i w majestacie Twojego Słowa.
Bądź pochwalony, Wszechmogący Wieczny Boże, w potędze i majestacie Twojego Słowa.
In illo tempore rogabat Iesus quidem de Phariseis et manducaret cum illo et ingressus domum Pharisei et discubuit, et ecce mulier quam erit in civitatem peccatrix <coughs> ut cognovit quod accubuisses in domo Pharisei, attulit alabastrum unguenti et stans retro secus pedes eius, lacrimis capit rigare pedes eius, et capillis captis sui tergebat, et osculabatur pedes eius, ut unguento ungebat. Videns autem Phariseus qui vocaverunt eum ait intra se dicens: hic esset propheta, sciret utique quae et qualis es mulier, quae tangit eum, quia peccatrix es. Et respondens Iesus dixit illum: Simon, habeo tibi aliquid dicere. At ille ait: Magister, dic. Duo debitores erant quidam veneratori. Unus debebat denarios 500 et alius 50. Non habentibus illi unde redderet denovavit utrisque. Quis ergo eum plus diligit? Respondens Simon dixit: Estimo quia es qui plus donavit. Et ille dixit: recte iudicis. Et conversus ad mulierem dixit Simoni: Vides hac mulierem?
Intravit in domum tuam, aquam pedibus meis non dedisti. Haec autem lacrimis rigavit pedes meos, et capillis suis tersit. Osculum mihi non dedisti, haec autem ex quo intravit non cessavit osculari pedes meos. Oleo caput meum non unxisti, haec autem unguento unxistis pedes meos. Propter quod dico tibi, remittuntur ei peccata multa, quoniam dilexisti multum. Qui autem minus dimittimur, minus diligit. Dixit autem ad illam: remittuntur tibi peccata. Et ceperunt qui simul accubentem diceres intra se, qui est hic qui etiam peccata dixistis? Dixit autem ad mulierem: fides tua te salvum fecit, vade in pace. Per evangelicam dicta deleantur nostra delicta.
Laus tibi, Christe.
Zatrzymamy się na... Dajcie mi tekst po polsku, przepraszam panie Mariuszku, żebyście rozumieli Ewangelię, bo chcę powiedzieć parę słów. Przepraszam, ale to w trakcie wyszło. Wówczas pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do swego stołu. Wszedł przeto do domu faryzeusza, zajął miejsce. Oto niewiasta, która była jawną grzesznicą w mieście, dowiedziawszy się, że był w gościnie w domu faryzeusza, przyniosła alabastrowe naczynko z wonnym olejkiem, stanąwszy z tyłu u nóg jego, zaczęła łzami zalewać stopy jego, ocierać włosami swe głowy, całowała przy tym stopy jego i namaszczała wonnym olejkiem. A widząc to faryzeusz, którego zaprosił, rzekł w duszy do siebie: gdyby on był prorokiem, wiedziałby bez wątpienia, kim jest i jaka to niewiasta, która się go dotyka, że jest grzesznicą. Ale Jezus odezwał się i rzekł do niego: Szymonie, mam ci coś do powiedzenia. On zaś rzekł: mów, mistrzu. Pewien wierzyciel miał dwóch dłużników. Pierwszy był winien 500 denarów, drugi 50.
Gdy zaś nie mieli z czego oddać, podarował obydwu. Który będzie go więcej miłował? Odpowiadając, Szymon rzekł: przypuszczam, że ten, któremu więcej podarował. A on mu rzekł: dobrze się sądził. Zwróciwszy się ku niewieście, mówił do Szymona: widzisz tę niewiastę? Wstąpiłem do domu twego, wody na nogi me nie podałeś. Ona zaś łzami obmyła me stopy, a włosami swymi otarła. Pocałunku mi nie dałeś, a ona zaś zaledwie weszła, nie przestała stóp moich całować. Głowy mej nie namaściłeś oliwą, ona zaś wonnym olejkiem namaściła me stopy. Dlatego powiadam ci, odpuszczone ci są liczne grzechy, bo wiele umiłowała, komu zaś mniej się odpuszcza, mniej miłuje. Do niej zaś rzekł: odpuszczone są twoje grzechy. I zaczęli współbiesiadnicy między sobą mówić: któż jest ten, co nawet grzechy odpuszcza? On zaś rzekł do niewiasty: wiara twoja zbawiła cię. Idź w pokoju. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Chwała Tobie, Chryste.
Tyle słów Świętej Ewangelii Pana Boga naszego Jezusa Chrystusa przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźcie na chwilę, zatrzymuję na chwilę mszę świętą, bo mnie czytanie poruszyło. Dziś całe dzisiejsze wydarzenie jest ukierunkowane na Szymona. Wiemy, że był faryzeuszem. Nic więcej. Znamy z naszych orędzi, że Pan Jezus mówi, możesz iść do grzesznika, ale warunek, że masz cel ewangelizacyjny. Że chcesz go nawrócić i będziesz mówił o Bogu. Bo jak można nawracać, nie mówiąc o Bogu? Pan Jezus wybrał Szymona, więc musiał, z tekstu wynika, że nie był najgorszy. Bo tu jest porównanie jego i jawno grzesznicy. No i Pan mu mówi, no ty nie masz dużo grzechów, więc nie musisz kochać. Nie? On to zrozumiał. Teraz przybliżmy się, o co tu Panu Bogu chodzi. Przyjął zaproszenie, więc cel Pana Boga jest ewangelizacja. Nawracanie, głoszenie dobrej nowiny. Temu zdarzeniu pomogła niejaka kobieta. Nie jest to Maria Magdalena, bo to były dwie takie niewiasty. Jawno grzesznica, peccatoris, prostytutka.
Znana w całym mieście, zachowuje się niekonwencjonalnie. Prostytutki były bogate, bo usługi swoje ceniły. Skoro ją było stać na naczynko alabastrowe olejkiem, to jest 300 denarów, no to nie była biedna. 300 denarów, ciągle przypominam, roczna praca człowieka. Tyle zarabiał. I zachowuje się przedziwnie. Upada, płacze, łzami ociera, moi drodzy, stopy Jezusa, wyciera je włosami swoimi i cały czas całuje. Widząc to Szymon, on szanuje Jezusa, bo wypowiedział słowa mistrzu, czyli szanuje jego mądrość, i on go ceni, bo ma myśl jaką? Myśli, gdyby on był prorok, to wiedziałby, kim ona jest. A Pan Bóg mu za chwilę pokaże, ja nie jestem prorokiem, ja jestem Bogiem. Bo cała ta nauka jest dla Szymona, bo on się nie podzieli z towarzyszami, czemu mu tak Jezus do niego się odezwał. Tu jest coś więcej niż prorok, Pan pokazuje. Więc Szymon zwątpił. Gdyby on był prorokiem, wiedziałby, kim jest i jaka jest ta kobieta, która go dotyka, że jest grzesznicą. Wtedy Jezus powiedział: Szymonie, mam ci coś do powiedzenia. Mów, mistrzu. Kultura Szymona wielka, kapujecie? W myślach zwątpił, ale na zewnątrz oddaje honor. Jesteś nauczycielem. Choć w przekonaniu Szymona jesteś głupi, no bo jak mówisz, że jesteś prorokiem, to powinien wiedzieć, kim ona jest, nie? Ale kurtuazja, kultura wielka, mów, mistrzu. Choć te słowa mogą być nieszczere, wystarczają Bogu, by działać, bo są tłumy obok ludzi. Na imprezie jest wielu faryzeuszy. Daję przykład dwóch dłużników, 550. Darował wszystkiemu, kogo będzie więcej miłował, kogo będzie więcej miłował swego Pana. No mówi, no ten, komu darowano. Więcej, otrzymuje pochwałę, dobrze się osądził. Teraz się zwraca ku niewieście. Mówi do Szymona, widzisz tę niewiastę? Tu jest odpowiedź na jego tu zmagania w umyśle, nie? Szymon, to inaczej mu krąży krew, na pewno się rumieni.
Wstąpiłem do twego domu, nie podałeś mi wody na nogi. Ona łzami obmyła stopy, włosami otarła. Pocałunku mi nie dałeś, a ona zaś zaledwie weszła i nie przestała całować moich stóp. Głowy mojej nie namaściłeś olejem, a ona wonnym olejkiem namaściła moje stopy. Czy jakie marnotrawstwo, bo na głowę się olejek Arona, rozumiecie, wylewa się, że a to na stopy. To co na głowę będzie musiał myśleć faryzeusz, co ona mu na głowę leje? Jak mu na stopy daje taki olejek drogocenny. Dlatego powiadam ci, odpuszczone są jej grzechy. Co się dzieje w umyśle Szymona, panie Mariuszku? No musi powiedzieć, no skórnik prorokiem, nie? Ale jeszcze nie ma pewności, bo to grzech w ogóle, ale to Pan Bóg zaraz, nie? Bo wiele umiłowała. Komu zaś mniej się odpuszcza, mniej miłuje. Czyli powiedział jej, nie? 500. Ona grzeszy za 500, a ty grzeszysz za 50. Uznajmy jakąś skalę natężenia, no nie? Więc już faryzeusz teraz wie, no że to jednak jest prorok. Ale w ewangelizacji, jakby Pan Jezus przestał, to nie byłby potęgą sobą. Mówi teraz do Szymona, bo on gada z Szymonem. Tłum będzie reagował, bo wszyscy byli ciekawi, o co tu chodzi. I mówi do Szymona, do tej niewiasty, przy Szymonie, odpuszczają ci się grzechy. Szymonie, ja jestem Bogiem. Szymonie, odpuszczają się jej grzechy. Oczywiście reakcja tłumu zawsze jest, kto to jest, co nawet grzechy odpuszcza. Pan Jezus już nie podejmuje odpowiedzi z tymi myślami, bo tego się nie da wyjaśnić, tego pojęcia, kto to jest. Bo tu jest potrzebna wiara. Jakby to wyjaśniał Bóg, to by go ukamienowali. Natomiast do kobiety mówi, wiara twoja cię zbawiła, idź w pokoju. To jest odpowiedź dla szemrzących, bo oni to szemrzą w umyśle, między sobą. Kto to jest, co nawet odpuszcza grzechy?
Jeśli był to gorliwy faryzeusz, to go Pan Jezus nie nawrócił. No bo on wie, że wypowiedział bluźnierstwo Jezus. Ale nie może reagować, bo dobrze wie, że cała nauka jest na jego myśl, którą a on tylko wie, że on tak pomyślał wtedy. A myśli, drugi dowód, że się Bóg przedstawia jako Bóg, to znam twoje myśli, nie? Wiecie, więc jesteśmy świadkami objawienia tajemnicy boskości Jezusa przed Szymonem i grupą faryzeuszy. Szymon otrzymał dwa zastrzyki. Tamci otrzymali jeden. Na ten drugi jest potrzebna, dzieci, ogromna wiara. Bez wiary nie przeskoczycie nigdy tych progów. Amen.